Naszym Giannim Infantino jest trener Bogdan Zając. On tutaj, on tutaj będzie czuwał nad dobrą procedurą tego losowania.
No nie zdążyłem się wygolić.
A, no właśnie, jeszcze nie, jeszcze nie jest łysym, łysym z UEFA, to na pewno nie. W każdym razie, żeby było też sprawiedliwie, żebyśmy zaangażowali tutaj partnerki naszych piłkarzy, no to one będą decydować o tym, z kim ich narzeczony chłopak, mąż będzie jutro grał w drużynie. Mamy
Drużyna B.
No, otwórz.
No.
Zobacz, może znasz tą literkę już. F. H.
Są dołączeni przedstawiciele sztabu.
H. B.
Mamy dwie grupy. W każdej grupie każdy gra z każdym. Później dwa pierwsze zespoły na krzyż ze sobą grają półfinały.
Czego chcesz więcej? Powiedz, czego chcesz więcej? Powiedz, czego jeszcze więcej chcesz? Czego chcesz więcej? Powiedz, czego chcesz więcej? Powiedz, czego jeszcze więcej chcesz?
Panowie, przypominam, na gwizdek jest walka o serw. Później gracie. Trener decyduje, kiedy jest zmiana boiska. Na mój gwizdek piłka końcowa. Jeżeli jest decydująca, gramy do zakończenia.
No to ładnie.
B D, jaki wynik? B D.
jedenaście sześć.
Dla B D, dla B. Dla B. Dobra, bo to później.
Cześć.
Co, Maja, powiesz? Podoba ci się, jak tatuś gra?
Wygrał tata czy nie?
Tato zawsze wygrywa.
Maja, bo tata przegrał. Wiesz o tym.
Maja jest jak zwykle.
Glik niestety słabo. <laughs> Ale może jeszcze...
A kto, kto jest liderem w tej chwili?
No na razie y, Jędza z Kubą i z Dawidem wygrali dwa mecze, nie?
Aha.
Także faworyci podnoszą.
Aha.
Odpowiedzialność na razie. No, jak kibicujesz tacie? Maja?
Przemek, Przemek.
<laughs> Hello. Ej, czy nie kibicujecie? Nie mają wsparcia, nie mają wsparcia w ogóle.
Bo są na drugiej stronie.
Ki- kibicuję?
Tak. Cały czas. Cały czas. O.
Linia.
Brawo panowie!
Faworyci, faworyci, faworyci.
Tak jest. Oczywiście.
Faworyci to podnieśli.
Zawsze fair play, tak?
Tak. Jesteśmy z wami.
dziewięć siedem.
Nie byliśmy faworytami, ale jesteśmy.
Kapi, kto tam u was? Wygraliście? A co, wszystko w czapę?
Nie no, jeden wy... pierwszy wygraliśmy, a później w nich zeszło z nas powietrze.
To kto tam wygrał u was? Grupę?
U nas wygrał chyba, nie wiem, Mączka chyba dwa wygrał, Aro chyba.
Też dwa?
Aro chyba też dwa, no.
Pyszki jak?
Średnio.
Ale co, trzy porażki? Trenerze. Na styku. Ale porażki.
W każdej walczyliśmy do końca. sześć pięć, jedenaście trzy.
Przedwczesny finał. Ale tu chyba, nie?
Tak. Trenerze! Bo była propozycja, żeby zagrać półfinały o minutkę dłużej.
Dobrze, gramy dwa razy Tak jest.
Z trenerem rozmawialiśmy.
Nie, muszę prowadzić was do końca, od początku turnieju was prowadzę, wiesz.
Jak chcesz mieć fajny film, to...
Chłopaki, weźcie sobie co chcecie, wybierzcie sobie połowę, połowę, wybierzcie piłkę.
Co chcecie, nie?
Wszystko wybierajcie.
Pierwsza, pierwsza była. Pierwsza była. Ale styko... Ale styko...
Zaserwował był gwizdek.
I stykowa, ale stykowa była. Wiesz, jak jest nasze...
Gwizdek, ale piłka już była w grze. Po sześć, sto procent. Nie, było po sześć, bo to jest dla nas ważny punkt.
Tak.
Był serw? Ja może być bez punktu.
Ale wcześniej był gwizdek.
Nie, nie, nie.
Ale gramy do końca.
Piłka, piłka, spokojnie, spokojnie. Piłka leciała już w powietrzu.
Tak.
Jak, jak był gwizdek.
Tak.
Tak.
Więc to była piłka w grze.
Grze.
Trener mówił.
Pierwszej przebiliście
Tak, tak, tak.
Brawo.
Nie, tak było, tak było, tak było, ej.
Sześć.
Nie, tak było.
Mówiłem, serwuj szybko.
Tak! Nie, nie. Piłka. Piłka dotknęła. Piłka dotknęła. Piłka dotknęła.
Wcześniej Kuba, potem piłka poszła po...
To, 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 ale to później.
No.
Ale najpierw...
Czyli jest punkt dla drugiej drużyny. A dotknąłeś Kuba?
Tak, mówię, dotknąłem.
No, fair, fair jest.
Panowie, drużyna, która weszła do finału, macie trzy cztery minuty relaksu. Krzysiu, wy się do finału, tak? Macie krótką chwilę, zaraz będzie finał, a pozostali. Kuba. Kuba.
No, widzę, że gracie fair.
Brawo, brawo, łapka. Szacuneczek. Szacun. Kuba, o trzecie miejsce od razu tutaj przychodzicie, walczycie.
To jest nie na tym, my, my, trenerze, my gramy nowocześnie, tak?
Zaraz się skończy jeden zero będzie.
Znaczy, jak, jakbyś skomentował?
Graliśmy nowocześnie.
Grosik, jakbyś skomentował finał?
No ale no to masz, grają dwie minuty z zero zero. I,
Jeden.
Bo te trzy koła euro chcą wygrać.
i jeden zero i w powietrzu, w powietrzu na utrzymanie grają. Trzeba zaryzykować, z nogi uderzyć, a nie z głowy tylko walą.
Trzeba mieć fantazję, nie?
Taki typowy finał Pucharu Polski, nie?
Grosik.
Oglądałeś moje mecze, jak graliśmy?
No, oglądałem.
Z Fabim i z trenerem Brączykiem?
Mocno, mocno!
Oglądałem.
Ryzyko podejmowaliśmy, może za, za bardzo, ale podobało się na pewno.
Ludzie te...
O! Jeden, jeden. Gonimy piłę.
Czterech.
Emocje jak na rybach, nie?
Ale czy jak piłka dotyka linię, to jest full.
Nic nie biorą te ryby.
Tak było już chyba nie raz. Czy nie?
Kto jest agentem, to ma piłkę w ręce teraz. O,
Brawo sobie bijesz.
Ogłoszenie wyników. Ósme miejsce drużyna Tytka, brawo za ósme miejsce, brawo.
Graliście, we dwóch graliście.
Siódme miejsce drużyna Artura, brawo. Szóste miejsce drużyna Stępiny, oklaski. Piąte miejsce Kamila Glika, drużyna, prosimy o oklaski. Panowie, czwarte miejsce drużyna Fabka, owacje. Teraz pudło, na trzecim miejscu drużyna Kuby. Brawo za fair play, tak jest. Drugie miejsce drużyna przegrana, Krzysia tutaj, gratulacje. No i wielkie gratulacje dla zwycięzców turnieju Nike'a, dla Arka, Artura i Konrada, brawo. Panowie, oficjalne, oficjalne wręczenie nagród na kolacji.
Na przedostatnim kroku tak na paluszkach robisz, nie? Co ci coś daje?
To tylko przy wolnym.
No przy wolnym, przy wolnym, za stojącym, no.
Przy wolnym. Tak, tak. Żeby spadała. Znaczy nie wiem.
Czy to jest jakiś taki przy, przyruch, czy po prostu to ci pomaga, czy jak?
Powiem tak. Nie. Nie wiem, jako jak miałem chyba dziewiętnaście lat, coś takiego, no to około trzy lata temu, jak zacząłem tak praktykować rzuty wolne, więc wtedy tak naprawdę, nie wiem, czy to w Augsburgu czasem nie było.
Aha.
Podszedłem sobie do pewnego wolnego, wygłupiając się. No i tak podszedłem sobie właśnie takim krokiem, gdzieś tam z takim nabiegiem. No i, i akurat ładnie piłka, piłka wpadła, tak bardziej spadająco i od tamtego czasu tak strzelam. I próbuję, próbuję, żeby właśnie piłka spadała, nie, z rzutu wolnego, dlatego.
Czyli, po, czyli powiedzmy, że lepiej stopa jest obciągnięta dzięki temu jakoś, tak?
Znaczy no ciężko mi powiedzieć dlaczego, ale wydaje mi się, że, że po, no po prostu mam takie, nie wiem jakby to nazwać.
Że to coś daje.
Jak tego nie, jak po prostu jak tego nie zrobię, no to ta piłka, mam wrażenie, że nie spadnie, no.
Przyruch taki. Aha.
Dlatego tak robię, nie?
To jest takie two...
Taki, na, taki naskok, taki, taki mój naskok, taki mój naskok.
Takie twoje to jest, no. No.
Ustawiam się, zawsze odliczam pięć kroków. Mówiłem, nie wiem, czy oglądałeś te filmiki z tym barku e, na YouTube. No, mówiłem o tym. Na YouTube.
Tak, tak, tak. To jest na YouTube.
Mówiłem właśnie o tym.
Ale o tym no. też, o tym przyruchu też mówiłeś?
Właśnie nie wiem, czy o tym przyruchu, czy bardziej o krokach.
No właśnie wydaje mi się, że O krokach.
Kro, chyba o krokach mówiłem, że pięć kroków.
Pięć kroków, ale to mnie zainteresowało, to tak fajnie.
ale, ale Nie wiem, tak jakoś, tak jakoś w sumie przyzwyczaiłem się już i tak strzelam od dawna. Dzisiaj jeszcze nie idzie, bo to, to tak naprawdę po tygodniu wolnego, ale, ale, ale mam nadzieję, że już w Aromowie.
A, a piły te na Euro?
Piły na Euro grałem w nimi w lidze, więc mi się bardzo podobają osobiście.
Aha, Aha, okay.
Mi się bardzo podobają, dlatego ja lubię. W nowych bucikach, nie?
No właśnie.
A M dziewięćdziesiąt cztery.
Dobry rocznik.
Dobry rocznik. Jeszcze młody. Jeszcze do dwudziestu trzech lat młody w Polsce.
Se Seba Nowak w ataku Termaliki, wiesz? Strzelił bramkę na jeden do zera, popularnym piastunkom.
Nie, to nie gra.
Wybaczasz mu?
Wybaczam mu, wybaczam mu, bo jest, e, jest z mojego Jastrzębia, także wybaczam.
Synek z Jastrzębia?
To jest najgorzej, jak nie dasz, to jest najgorzej, nie?
I teraz nas polony.
Te, teraz to już tempo straciło.
Zobacz, to Nie.
Daj mu!
Wow. Krzysiu.
Wyciągaj siatki.
Daliście radę?
Nie, nie wygraliśmy, bo Antek nie grał. Tak mi się spodobało, że nie dałem mu grać.
Przecież on, jemu mogłoby lepiej pójść.
W pokoju pogramy później, nie?
Grać?
Teraz? Teraz to jest trudno. Musimy później zagrać. Ale jak wszyscy skończą, to będziemy grali. Co na to?
Dwójka. Wielkie święto, wielkie święto. Wszystkiego najlepszego, panowie. Zdrowia, słonecznych, samych słonecznych dni. Zdrówka. Oj, a, a trzeba zdmuchnąć, nie?
Tak jest. Ty dmuchaj, to ja to.
Dawaj. Oj!